Szanowni Państwo, witam serdecznie na moim podcaście. Czas egzaminów, rekrutacji zbliża się nieuchronnie, zatem przyspieszam trochę z tematami, dlatego wyjątkowo we wtorek, a może też dlatego, że chciałbym coś sportowego nagrać bliżej finału Ligi Mistrzów, czyli w piątek. Natomiast, drodzy przyjaciele, zaczynamy ciąg dalszy, rekrutacja drugi stopień, studia dziennikarstwo i komunikacja społeczna, specjalność komunikacja medialno-marketingowa U K S W w Warszawie. I dzisiaj taki temat, który jest mi bliski. On wielokrotnie się przejawia w różnych wypowiedziach, które już mieliście okazję być może usłyszeć na moim podcaście, ale także na wykładach. Mianowicie dotyczy on cywilizacji ikonicznej w stosunku do kultury werbalnej. O tym już na pewno mówiłem także, jest to jedna z tez rekrutacyjnych o kulturze werbalnej. Opowiadałem wówczas, że skoro jest werbalna, to jest i niewerbalna. Czy też to było na <laughs> egzaminie dyplomowym. Te tezy się rzeczywiście mieszają. Niemniej jednak, drodzy, ja bym po pierwsze trochę od innej strony dzisiaj opowiadał, mniej może takich punktów wyszczególnionych, a bardziej o pewnym myśleniu o te- tezie. W jaki sposób to przygotować? Przede wszystkim, jeżeli widzę jakiś temat przed sobą, a ten temat jest, jak widzicie, bardziej skomplikowany niż mój slajd, to znaczy, że są tam jakieś pojęcia. Skoro tak, to one są w jakimś odniesieniu do siebie i po kilka słów należy powiedzieć, które dotyczą istoty tych pojęć. Jeżeli słyszę kultura werbalna, to znaczy, że jest też i niewerbalna, co już zasugerowałem, czyli kultura słowa. Słowo mówione, słowo pisane. Więc już widzimy, że to jest taka kultura, tak się staramy uczyć myślenia o pojęciach. Od Arystotelesa zresztą, że coś szerokiego bierzemy najpierw, a później próbujemy znaleźć ten aspekt wyjątkowy. Aspekt, czyli sposób patrzenia na coś, albo jakąś cechę, to tak Arystoteles chyba mówił, cechę wy- wyróżniającą, gatunkową. Czyli jest to taka kultura, która, <laughs> prawda, która głównie bazuje na słowie. Jeżeli mówimy cywilizacja ikoniczna, to jest taka cywilizacja, która coś innego nam dodaje. Tutaj jest zbudowana na obrazie. Te dwa słowa są potężne. Czym one się różnią z grubsza? Kultura to jest ogół tego, co tworzymy jako ludzie na przestrzeni dziejów, łącznie do dzisiaj i w obecnym czasie. Kulturą jest tak naprawdę wszystko, co człowiek materialnie i duchowo wytwarza, czym dzieli się z innymi. Czyli jest to zarówno to, co jest zapisane w formie obrazu yy, malarskiego, w formie rzeźby, książki i tak dalej, ale także w eteryczny sposób, jak wypowiedź nagrana na przykład, powiedzmy, albo jakaś idea, koncepcja, która istnieje. I tak mówimy o kulturze. Cywilizacja właściwie od kultury różni się niewiele. Mianowicie bardziej stawia na pojęcie obywatelstwa i społeczeństwa. Notabene to pojęcie obywatelstwa, też o tym nieraz mówię, w języku polskim przeszczepił na nasz grunt Stanisław Staszic, blisko U K S W w Warszawie pochowany.
Ale mamy oto takie też problemy związane podstawowe między obrazem a słowem. To jest temat rzeka, zajmowałem się i tym ja skromnie, ale też ksiądz biskup świętej pamięci Adam Lepa, wielu innych myślicieli, którzy ciągle zastanawiają się, czy obraz nas zdominował. W jakimś stopniu to się dzieje, że nas dominuje obraz, bo jest bardziej komunikatywny, tak jak to się mówi, znaczy więcej niż tysiąc słów. Z drugiej zaś strony nie jest tak do końca, bo sam obraz bez pewnych objaśnień nie jest w stanie nam dostarczyć pojęć abstrakcyjnych, pewnych takich bardzo wysublimowanych, naszych ludzkich, czystych regulacji, które możemy wprowadzić w każdą naszą dziedzinę. Jak na przykład przepis, <laughs> prawda, na gotowanie czegoś, gdzie trzeba podać składniki, więc ta kultura werbalna jednak zwycięża nad ikoniczną jakością przekazu. To znaczy ona generalnie świadczy o naszym rozwoju. Jeżeli zobaczymy sobie stare, naskalne rysunki naszych praprzodków, to jednak widzimy, że chcieli oni bardzo przekazać jakąś opowieść, jedynie mogli, bo nie umieli za bardzo jeszcze pisać, prawda? Mogli jedynie coś narysować, że polowali na wielkiego bizona i oto zostało nam to przedstawione. Jest pewien paradoks w tym wszystkim, że my jakoś powracamy do kultury naszych praprzodków, że w jakimś stopniu akcentujemy to bardziej. A może wręcz przeciwnie, coś dzieje się fenomenalnego w audiowizualności, że te dwie sfery się dopełniają w sposób mądry i interesujący dla kultury i cywilizacji. Że zawsze, kiedy coś mówimy, to powinniśmy pokazać jakąś zasadę, która to ilustruje. Jan Amos Komeński, to jest trochę historia edukacyjna, dydaktyczna, ale wymyśla coś takiego w piętnastym wieku, że jeżeli mówię o czymś, to powinienem coś pokazać, <laughs> prawda? Jakieś, wskazać na jakiś przedmiot, na jakąś obserwację, czy doświadczenie, czy, czy w ogóle jakąś ilustrację czegoś. Więc on jakby ta, takie rzeczy nam podpowiada. Być może gdzieś y, nowożytność odkryła ponownie obraz, który był również w starożytności obecny i współcześnie próbuje się pogodzić ze sferą słowa, które to dominowało zawsze, powiedzmy, w kulturze. Ale właśnie, czy średniowiecznej? No tutaj mamy też zaprzeczenie pewne, bo w średniowieczu mamy bogate katedry, też wiele osób było analfabetami. Także i po, po drugiej wojnie światowej w Polsce był problem analfabetyzmu i nadal jakiś jest, to znaczy nie jest to jednak taka kultura czytania i pisania, jaką byśmy pragnęli w naszej ojczyźnie, a z drugiej strony obraz często te sprawy nam poprawia, to znaczy jednak mamy dostęp do jakichś tam treści dzięki temu, że mamy zdolność widzenia. Jakie są zagrożenia i wyzwania? Gdyby się to tak nad tym zastanowić, to można się zastanowić podwójnie, bo od razu nam przychodzi do głowy, że oto obraz zagraża słowu. A co gdyby pomyśleć odwrotnie? Taką mam myśl przewrotną w głowie, kiedy to słowa, słowo zagraża obrazowi, prawda? Czyli czy w ogóle jest takie coś możliwe? W jakimś stopniu jest, to znaczy, żebyśmy wszystkiego, powiedzmy, bardzo prosty przykład języka urzędniczego, który spotykamy na uczelniach, w, w urzędzie skarbowym, w urzędzie gminy i tak dalej. Otóż pewne rzeczy, które są tam opisane, czy w regulaminach, które spotykamy nawet na P K P, na dworcu, czy też w naszej sali wykładowej <laughs> mamy taki regulamin korzystania, słowo jest tam bardzo nieilustratywne, nieplastyczne. Wręcz należałoby stworzyć infografikę, która by to wyjaśniała, co nam wolno, a czego nie wolno w takich miejscach, która by bardziej to komunikowała. Czyli widzimy, że słowo niekoniecznie zawsze dobrze wytworzone, w dobrym stylu przygotowane, zaraz musi zwyciężać zawsze. Otóż obraz czasem właśnie w formie infografiki, czegoś, co jest dostarczone w takiej plastycznej ilustracji, gdzie mamy po kolei pewne zachowania przedstawione, co mamy zrobić, albo pewne dane statystyczne przedstawione na sposób wizualny, które pomagają nam to zrozumieć. I dzisiaj zaczynamy widzieć, że proces nie jest taki jednostronny, że tak naprawdę te dwie sfery się powinny dopełniać. Jakie są wyzwania w takim razie? Otóż wyzwanie jest rzeczywiście takie, że w tej chwili zachwyceni środkami wyrazu wizualnego zabieramy trochę sferę pojęć abstrakcyjnych. Czasem na wykładach spotykam się z tezą, że powinny być tylko ćwiczenia na kierunku dziennikarstwa. Otóż nie, moi drodzy, gdyż refleksja teoretyczna, myślenie jest podstawą naszej właśnie cywilizacji i kultury, mówimy łacińskiej i greckiej, a także i polskiej. Czyli jednak to jest naszym takim wyróżnikiem. Wyzwaniem jest to, jak to myślenie przekuć także na drogę obrazu, tak, żeby to było proste, plastyczne. I jest bardzo dobry kierunek myślenia, właśnie w dziennikarstwie zawarty w naszych tradycjach także polskich. Kiedy coś mówię, powinienem podawać jakiś przykład, czy stwarzać pewne wyobrażenie w słuchaczu czegoś, o, o co mi chodzi, prawda? A nie tylko mówić, że oto jest definicja medioznawstwa, <laughs> prawda? Tylko pokazać, oto są media. Tak wyglądają, tak funkcjonują. Dlatego trochę walczę o pracownie różne medioznawcze zawsze, dlatego że wydaje się, że dziennikarstwo można najlepiej pokazać w praktyce. Jeżeli chcemy się uczyć prasy, to idziemy do redakcji i tam się uczymy w, w praktyce pisania tekstów. Studia służą temu, i to wymyślił Joseph Pulitzer, wybitny Właściciel mediów, prawda, przed stu laty, ale także twórca jeden z pierwszych, z pierwszej szkół medioznawczych, dziennikarskich, gdzie można było właśnie się uczyć. On wymyślił to bardzo pragmatycznie, dlatego że nie chciał, aby mu się krzątali po gazecie, prawda, ludzie, którzy nic nie potrafią. Więc on wymyślił, że zrobimy takie quasi właśnie redakcje, gdzie oni będą się uczyć czegoś, co tak naprawdę później będzie ich zawodem. A więc widzimy, że to bardzo różnie można podejść do tych wyzwań, że zarówno język się ubogaca obrazem, jak i obraz językiem. Gdzieś te dwie sfery się przenikają. Język potrzebuje obrazu także w takiej warstwie werbalnej, czyli podaje przykłady praktyczne. Coś na coś wskazuje albo uczę czegoś w działaniu. Z kolei obraz bez słowa może być niewyjaśnialny. Nie wiemy do końca nadal, co się w pradziejach stało z tym bizonem, ale domyślamy się pewnej opowieści. Natomiast gdyby nasza kultura na tym etapie została zatrzymana, to nie byłoby Homera, nie byłoby Mickiewicza w Polsce i wielu innych wybitnych dzieł, które świadczą o naszym ciągle jednak poziomie cywilizacyjnym, mimo wojen, które podobno się kończą. Drodzy, przestudujcie sami, zastanówcie się, co jest obrazem, co jest słowem dla was, jak to w waszym życiu wygląda, jaka jest praktyka, ile słowa dajecie w social mediach, a ile ilustracji i jakie tutaj można zagrożenia czy wyzwania w kontekście na przykład Instagrama <laughs> doszukiwać się jakich problemów i jakich ewentualnych środków zaradczych. Teza warta samodzielnego przestudiowania, a na to właśnie czekamy. Bardzo dziękuję za wysłuchanie.